Cześć, z tej strony Kornelia, to jest Twoja Spiritual Sis, kanał podcast na Spotify, również kanał na YouTubie. Witam Cię bardzo serdecznie w mojej przestrzeni. Jeżeli jeszcze się nie znamy, mam na imię Kornelia i prowadzę mentoringi dla kobiet. Głównie pracuję z podświadomością dzięki snom, ale nie tylko. Z energetyką i z po prostu zbudowaniem nowej tożsamości po to, aby żyć tym swoim pięknym, wymarzonym, wymanifestowanym życiem. Dzisiaj odcinek specjalny z tego względu, że po dziesięciu ponad miesiącach poza naszym krajem, poza Polską, wróciłam już na swoje ziemię. I skłoniło mnie to do odcinka, który będzie łączył takie podsumowanie z tej mojej dziesięciomiesięcznej podróży po Azji z refleksjami, z taką dawką wiedzy, nauki, którą po prostu wyciągnęłam z tego czasu, który, która też będzie oczywiście wartościowa dla Ciebie. Więc zacznę od tego, że to już mój trzeci raz, kiedy wyjechałam, wyleciałam na taki długi okres. Może nie też taki długi, bo to był najdłuższy, ale już um, w dwa tysiące dwudziestym trzecim poleciałam na Bali na dwa miesiące, potem rok później poleciałam na ponad pięć miesięcy, no i teraz prawie ponad, nie, ponad dziesięć miesięcy w Azji. Byłam na Bali, dwa miesiące w Tajlandii i dwa tygodnie, trzy tygodnie w Malezji, w Kuala Lumpur. No i chcę powiedzieć, że naprawdę był to przepiękny czas. Ja czuję, że po prostu jestem zupełnie inną osobą. I w tym odcinku chciałabym opowiedzieć właśnie więcej o takich odważnych decyzjach, o prowadzeniu intu- intuicji, o wizualizacji, manifestacji. Także zacznijmy, zacznijmy. Ja pamiętam, jakby to było wczoraj, kiedy miałam lot na Bali, to było gdzieś w połowie października z Krakowa i ja w tym Krakowie bardzo się stresowałam tym wyjazdem, ponieważ to po raz kolejny była podróż w nieznane. Wiedziałam, że po każdej podróży bardzo zmieniam się jako kobieta i czułam wewnętrzny stres. Leciałam sama. Miałam oczywiście znajomych, no ale no leciałam sama. A jednak taki stres lotniskowy nie za bardzo mi sprzyjał w tamtym momencie. Chyba też w ogóle miałam swoje kobiece dni, także byłam w dosyć um, słabym humorze. I pamiętam, że powiedziałam mojej mamie, że mamo, ja chyba nie dam rady. Że pomimo tego, że miałam już wszystko załatwione, check-in, gotowa na lotnisko w Krakowie, to powiedziałam mojej mamie, że no jednak nie dam rady i zawróćmy. Wracamy do Gorlic, do mojej miejscowości rodzinnej. I moja mama posłuchała mnie wtedy, w tamtym momencie i wracałyśmy już. To była godzina tam dwudziesta chyba druga, bo północy miałam ten lot na Bali.
Ja czułam się okej z tą decyzją, że no jednak tak się stresowałam, taka byłam sparaliżowana, że pogodziłam się z tym, że jednak nie polecę. No i jak już mijałyśmy te wszystkie znaki na lotnisko, no to poczułam w pewnym momencie takie uczucie, że hej, jednak mogę się cofa- cofnąć, tak jakby w cudzysłowie, że czuję, że coś mnie tam czeka, że to nie jest przypadek, że um, moja dusza tam chce znów się pojawić, um, że chce być w podróży. Ja też miałam dużo wizualizacji e, właśnie z Bali i chciałam po prostu, żeby one miały szansę na zamanifestowanie się. No i powiedziałam mojej mamie, mamo, czy zdążymy jeszcze na lotnisko? Bo jednak postanawiam, że lecę. No i moja mama, jak po prostu w filmie kierownicą. E, no i pojechałyśmy na lotnisko, zdążyłam oczywiście. No i od, tamtej, od tamtego momentu mm, zaczęła się moja piękna podróż na Bali. I um, nie będę mówić, o czym było dla mnie Bali, bo tutaj chciałam jednak podsumować to wszystko w jedną całość i zacznę od takiego tematu stabilizacji i materializmu. Bo może nie wiecie, ale ja będąc na studiach założyłam swoją działalność gospodarczą i prowadziłam firmę odzieżową. Miałam bardzo dużo ubrań, <laughs> bardzo dużo dobrych marek, wiadomo, luksusowe rzeczy. Cały czas byłam bardzo into moda, high fashion. No, uwielbiałam to i miałam też bardzo dużo rzeczy. Więc kiedy zobaczyłam, że ja w sumie na ten cały mój, na tą całą moją eskapadę, na tą całą moją podróż miałam jedną walizkę taką kabinową do, e, taką podręczny bagaż, taką malutką walizkę z Withena i to były wszystkie moje rzeczy z dziesięciu miesięcy, to byłam taka okej. Jak wylądowałam w Warszawie, moja siostra i jej chłopak mnie odebrali i chłopak się mojej siostry zapytał mnie, Kornelia, to tylko tyle? A ja mówię mu tak, tu mam wszystkie rzeczy, nie potrzebuję naprawdę więcej. I to jest taki punkt, który chciałam tutaj powiedzieć, że naprawdę nie potrzebujemy tych rzeczy, że te rzeczy są super, obfitość jest po to, żeby jej doświadczać, oczywiście. Um, ale mm, tak naprawdę nie potrzebujemy tych rzeczy. Jeżeli porównujemy się z osobami tak pod względem materialnym, no tak w sumie trochę słabo, bo tak naprawdę te rzeczy naprawdę nie mają znaczenia i te rzeczy można bardzo szybko nabyć albo też stracić, więc e, mi wystarczyło przez dziesięć miesięcy e, posiadanie tylu rzeczy. Oczywiście tam trochę zmieniałam, kupowałam, oddawałam, wyrzucałam, bo niektóre się niszczyły, jednak to Azja, e, więc ten, kto był, wiem, o czym mówię.
No, także tutaj jest taki punkt związany z tymi rzeczami, że tak naprawdę nie potrzebujemy aż tak dużo. No i co za tym idzie, to jest takie uczucie też stabilizacji, bo ja w sumie od trzech lat tak podróżuję i pracuję sobie zdalnie i nie mam swojego adresu zamieszkania oficjalnego, nie mam swojego domieszkania, swojego domu. Wiadomo, jestem teraz w domu rodzinnym, tu czuję się, że są moje korzenie, aczkolwiek no nie mam swojej nieruchomości i tak naprawdę przez dziesięć miesięcy nie miałam. Oczywiście mieszkałam na przykład na Bali przez pół roku w tym samym miejscu, no ale potem zmieniałam w Tajlandii czy też w Kuala Lumpur, cały czas była ta zmiana. I podczas tej mojej podróży znowu uświadomiłam sobie, że tak naprawdę te rzeczy zewnętrzne, nieruchomości, auta, te rzeczy materialne znów nie mają znaczenia, że to nie one dają ci uczucie stabilizacji, bo tak jak powiedziałam wcześniej, można coś szybko nabyć, można coś szybko stracić. I to jest piękne, żeby mieć swoje miejsce, budować taką swoją bezpieczną przestrzeń, ale nauczenie się takiego detachment, że tak naprawdę to nie kształtuje ciebie jako człowieka, to nie określa ciebie jako człowieka, jest bardzo ważne, bo gdy sobie to uświadomimy i sobie osadzimy taką energię, że tak naprawdę ja tego nie potrzebuję, tylko że oczywiście ja mogę tego doświadczać, no bo jestem istotą, która ma doświadczać obfitości, to wtedy twoja energia się zmienia z poczucia braku na poczucie takiego trochę um, um, zdystansowania się i wtedy właśnie też dzieje się magia, że te rzeczy do nas płyną tak magicznie w cudzysłowie, ale tak jest, bo im więcej tej energii, takiej presji, takiego, mm, takiego ciągłego, takiej ciągłej walki do osiągania, do udowadniania sobie, że możemy sobie kupić takie rzeczy, to tym ta energia jest taka bardziej e, nieprzyjemna, <laughs> że tak powiem, i te rzeczy się od nas oddalają, więc mi taki stan, w którym jestem aktualnie teraz, pomógł na zamanifestowanie naprawdę cudownych rzeczy e, materialnych, typu piękna willa, e, skuter N-Max, to ktoś jeździ na skuterze, to wie, że to jest fajny, bardzo duży skuter. E, tutaj moje sprzęty, którymi sobie nagrywam, z których korzystam na co dzień, pracuję. Um, więc te rzeczy materialne w moim życiu są, tylko że ja mam naprawdę takie e, uczucie, że on no nie są mi potrzebne, to że jest tylko to jest taka zabawka, że bardzo łatwo i szybko można to sobie zamaterializować i chcę przez to powiedzieć, że mm, nie mam takiego uczucia w sobie, takiego przekonania, że te rzeczy właśnie kształtują mnie jako osobę, pokazują moją wartość um, i w ogóle do tego po prostu nie pragnę, a paradoksalnie mam tego więcej. Kolejnym punktem, o którym chciałam tutaj wspomnieć, jest poczucie um, takiej sprawczości, wizualizacji i manifestacji. Um, to jest naturalne, że czasami jest tak, że jeżeli coś osiągamy, to z czasem okazuje się, że może już z tego po prostu wychodzimy, nie rezonuje to z nami, po prostu wzrastamy, mamy swoje jakieś cele, marzenia, manifestacje, wizualizacje. No i to jest naturalne, że to nasze stare życie będzie nas kosztować, to nasze nowe życie <laughs> będzie nas kosztować stare. No ja tak właśnie miałam, jak mieszkałam w Canggu przez pół roku. W pewnym momencie, jeżdżąc sobie skuterem po fajnych uliczkach w Canggu, poczułam, że to nie jest już moje miejsce. Że bardzo chciałam tam być, ale tak naprawdę rozdział się skończył. I ja w tamtym momencie mojego życia bardzo szybko manifestowałam rzeczy i doświadczałam bardzo wielu przełomów. Więc moja dusza po prostu, moje ciało wołało o zmianę i wyprowadziłam się bardzo szybko z Canggu do Ubud. Też historia w ogóle znalezienia willi, w której mieszkałam, jest e, śmieszna i też pokazuje e, mi to, że te manifestacje w tamtym momencie działy się w moim życiu bardzo szybko. Więc ja się przeprowadziłam, ufałam temu, co się dzieje, no i zamieszkałam w swojej wymarzonej willi w Ubud, w środku pól ryżowych, e, z moim prywatnym basenem, z kuchnią i z piękną, piękną łazienką i sypialnią. Um, ja to widziałam po prostu w swoich wizualizacjach. Ja po prostu czułam, że no, to się musi wydarzyć w pewnym momencie, no i to się bardzo szybko wydarzyło. Więc to jest kolejna jakaś lekcja z tej mojej podróży, że te wizualizacje, to, co sobie wpisujesz na przykład w swój dziennik, journaling, to nie są zwykłe słowa, to nie są zwykłe wizje, jakieś nasze marzenia, ale to jest naprawdę jakaś tam um, historia, która miała już miejsce gdzieś tam w przyszłości. E, no i my chcemy tego e, znowu doświadczyć, bo ja wierzę, że jeżeli my mamy jakieś marzenia, wizualizacje, no to to jest to potwierdzenie, że to już na jakiejś innej linii czasowej już się wydarzyło, jest, będzie dostępne, więc to jest po prostu kwestia chwili i w moim przypadku tak było. E, I aż w niektórych momentach było to śmieszne z tego względu, że pamiętam, że w listopadzie miałam taką scenę finalną w mojej głowie i parę miesięcy później to się wydarzyło. Przyjazd moich rodziców na Bali też jest taką wisienką na torcie, e, którą też sobie wypisywałam w grudniu na naszej ceremonii przejścia z moimi klientkami. E, no i te rzeczy się wydarzyły i to jest fenomenalne oglądać siebie z boku i widzieć, jak kroczek po kroczku realizujesz się, spełniasz swoje marzenia, pomimo że no nie zawsze było jakoś tam kolorowo, jednak te transformacje mają to do siebie, że no porzucamy to, co stare. Czasami obdzierałam siebie trochę tak, tak w cudzysłowie e, ze skóry w przenośni.
No bo zmieniałam swoje mm, przekonania, swoje wartości, e, swoje właśnie założenia, więc czasami to nie było wygodne, ale wiedziałam, że to było ku lepszemu. Kolejny punkt to jest mm, zaufanie w tej podróży, no bo wiadomo, że jestem Polką w innym kraju, że też muszę być taka elastyczna, jednak jest to podróż, mm, nie moje miejsce zamieszkania stałe, więc takie prowadzenie intuicji mojego ciała jest bardzo ważne, bo nie tylko pomogło mi uniknąć jakichś trudniejszych sytuacji, ale również dało mi też taką wielką pewność siebie, że zawsze na przykład jak szłam gdzieś sama, to czułam się bezpiecznie, no bo wiedziałam, że ja zakładam sobie taką rzeczywistość i nic złego się nie stanie, więc jeżeli ty jesteś teraz w takim momencie swojego życia, że pragniesz na przykład podróżować, um, zamieszkać w jakimś innym miejscu, no to totalnie go for it, jeżeli czujesz to intuicyjnie, bo to też właśnie oznacza, że no, na jakiejś linii czasu to się już wydarzyło i to jest tylko takie zaproszenie twojej przyszłej wersji siebie do podjęcia kroków tu i teraz, żeby się to zamanifestowało. I w podróżowaniu zwłaszcza, w, jak się podróżuje solo, żeby to było wygodne, lekkie i takie przyjemne, no nawet na lotniskach, <laughs> chcę odczarować te lotniska, no to mm, takie właśnie nastawienie i zakładanie sobie, że wszystko jest bezpieczne, dobre, dla mnie służące, jest super. No i słuchajcie, wydarzyła się taka sytuacja w moim życiu, gdzie te wszystkie moje nauki e, miały swój test, bo e, byłam zmuszona wylecieć z Bali. E, miałam jakieś tam... E, kończyła mi się wiza, nie została mi ona przedłużona. No i w ciągu pięciu dni e, miałam wylecieć z Bali, gdzie ja mieszkałam na Bali już osiem miesięcy, miałam e, swoją rutynę, swoją willę, e, swoich znajomych, jakieś tam kolejne cele, które chce, chciałam zrealizować na Bali. No i w przeciągu pięciu dni ktoś ci mówi, że musisz wylecieć, zostawić to wszystko i let's go. No i pamiętam ten ostatni dzień, to było dla mnie bardzo trudne, bo była piękna pogoda wtedy w Ubud, mój basen wyglądał ślicznie, ja pakowałam się do tej mojej małej walizki i czułam takie, takie z jednej strony uczucie właśnie ekscytacji, ale z drugiej strony lekkiego przerażenia, ale też zaufania, że naprawdę wszystko będzie w porządku. No i padło na Bangkok. Poleciałam spontanicznie, tak intuicyjnie do Bangkoku. Byłam tam dwa tygodnie, no i zapytałam się mojej siostry, um, która w ogóle nie jest taka osadzona w energiach, spirytualizmie i tak dalej. To jest kobieta, która za rok będzie panią doktor, więc Zapytałam się jej: Marcysiu, e, słuchaj, e, co czujesz dla mnie bardziej? Chiang Mai e, czy inną tam miejscowość? W ogóle nie mówiłam jej, czym one się różnią. I ona powiedziała mi, że Chiang Mai. No i postanowiłam tam polecieć. E, no i zaczęła się tam piękna historia w moim życiu. E, piękny kolejny rozdział, o którym na pewno za niedługo opowiem. I wtedy tak zrozumiałam, że, powin- że miałam wylecieć z Bali, bo nie poznałabym tej osoby w tamtym momencie, mm, która była spełnieniem właśnie tych moich pragnień, manifestacji, które miały miejsce parę miesięcy wcześniej, więc tu też jest taki apel i taka lekcja, którą otrzymałam, że prowadząc swoje życie, podejmując decyzje odważne, ale w zgodzie właśnie z takim um, swoim wewnętrznym głosem, intuicją, z boskim prowadzeniem, e, mamy zawsze stuprocentową pewność, że to wszystko wyjdzie nam na dobre i że nie powinnyśmy się w ogóle martwić i overthinkować, bo takie overthinkowanie zabiera nam energię i tak sam też um, no, w Biblii czytamy, że no, overthinkowanie nie daje nam nic dobrego, że nie ma co tracić energii, tylko właśnie trzeba ufać i dla mnie ta szybka przeprowadzka z Bali do Tajlandii była właśnie taką historią. I myślę, że nagram jeszcze part dwa, <laughs> bo widzę, że już siedemnaście minut materiału i jest jeszcze parę wątków, które chciałabym poruszyć. Także to tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję Ci za ten czas, który poświęciłaś dzisiaj ze mną. Zapraszam Cię na moje media społecznościowe. Jeżeli czujesz, żeby zacząć ze mną mentoring, to również wszystkie informacje są w opisie. A ja Ci życzę wspaniałego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.